W biurze terenowym Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność przy ulicy Wojska Polskiego 12 są do nabycia cegiełki na rzecz ratowania Stoczni Gdańskiej i zagrożonych upadłością zakładów pracy. Kosztują 5 i 10 zł.
Dlaczego ratujemy Stocznię Gdańską? Otóż, drodzy Państwo, według Związku Zawodowego Solidarność jest to decyzja wyłącznie polityczna. A dlaczego? Chciałbym Państwu pokrótce to wyjaśnić. Według ekspertów związku polski przemysł okrętowy jest zdolny skutecznie konkurować rentowną produkcją na światowym rynku statków. Wobec rysującej się koniunktury na rynku, że tak powiem, stoczniowym, nie powinno się dążyć do likwidacji stoczni, wręcz przeciwnie, do jej utrzymania i nadania toku pracy w tej firmie. Uruchomienie i normalne funkcjonowanie Stoczni Gdańskiej jest w pełni uzasadnione. Suma kosztów już poniesionych przez Skarb Państwa bezpośrednio na likwidację stoczni, to znaczy utracone korzyści z tytułu zaniechania produkcji gospodarczej, skutki finansowe pomocy społecznej oraz tworzenia miejsc pracy wskazują dobitnie, że decyzja o upadłości Stoczni Gdańskiej jest czysto polityczna. Trzeba w tym miejscu podkreślić, iż w wyniku zrywu robotniczego w Stoczni Gdańskiej doszło do istotnych przemian w naszym kraju i w naszym życiu codziennym. Trzeba to uszanować, drodzy Państwo. Tym ludziom to się należy. I między innymi dlatego związek podjął akcję ratowania stoczni. Nie wolno dopuścić do upadku tego przedsiębiorstwa. Przy okazji korzystając, chciałbym się również odnieść do nie tylko Stoczni Gdańskiej, ale do innych przedsiębiorstw, bo cegiełki są zbierane nie tylko na rzecz Stoczni Gdańskiej, ale także innych przedsiębiorstw zagrożonych upadłością. A jest ich niemało, bo 400, drodzy Państwo. Nie kto inny, a Związek Zawodowy Solidarność od dłuższego czasu jest w wielu branżach przemysłu w sporze zbiorowym z rządem Rzeczpospolitej Polskiej. Widzimy, iż globalnie przemysł jest w katastroficznym stanie. Bezrobocie wzrasta. Buńczucznie się mówi w prasie, w radiu, w telewizji, że ono maleje. Drodzy Państwo, jest to wynikiem okrojonych przepisów przysługującym bezrobotnym. Tylko i wyłącznie mamy poprawę na tym rynku, że tak powiem, tylko mamy, poprawa jest po prostu na papierze.
Co by można, drodzy Państwo, dodać do tego wszystkiego? Na naszym terenie funkcjonuje w 80% przemysł lekki, który także został dotknięty wysokim bezrobociem. Tu także liczymy na szybkie działania rządu i struktur samorządowych, Urzędu Wojewody i tym podobnych. Nie wiem, czy Państwo śledzą ostatnie poczynania nas, związkowców, na terenie województwa jeleniogórskiego w przemyśle lekkim. Tak jak wspomniałem, dobijamy się do wszystkich drzwi i urzędów, aby tą sytuację zmienić. Niestety, od dłuższego czasu nie spotykamy się ze zrozumieniem u struktur przede wszystkim wyższych, rządowych i wojewódzkich. Kończy się ta rozmowa po prostu na krótkiej rozmowie. W tym układzie będziemy musieli podjąć radykalne działania związkowe, żeby zmusić właśnie władze do rozmowy w tym temacie. Nie możemy dopuścić, żeby dalej w Kamiennej Górze i w ogóle w Polsce dochodziło do nieuzasadnionych zwolnień, do rozkładania firm. Rozumiemy, że ekonomia jest ekonomią, ale trzeba zmusić odpowiednie czynniki, jakimi są banki, jakimi są urzędy lokalne, do zapewnienia podstawowych gwarancji, bo bez takowych nie ma sentymentów, drodzy Państwo. Żadne przedsiębiorstwo nie ruszy.
Co pani sądzi o akcji Ratujmy Stocznię Gdańską?
Trudno mi na ten temat cokolwiek powiedzieć, ale myślę, że trzeba pomóc tym, którzy stracą pracę albo będą po prostu zmuszeni iść na zasiłek.
No ja uważam, że jest wiele zakładów, między innymi tutaj zakłady w Kamiennej Górze, które wymagałyby też potrzeby i ratunku i tak samo jak ludzie pracowali tam w stoczni, tak samo i tutaj wymagają jakiejś ochrony, prawda? I uważam, że oni wcale nie są wyjątkowi, że są tacy jak inni bezrobotni i nie można ich jakoś tak faworyzować, prawda?
Jak każdy zakład, no trzeba by ratować, żeby ludzie mieli gdzie pracować.
Ja sądzę, że to jest słuszna sprawa, bo jednak stocznia to było kiedyś coś, co pomagało nas wszystkich utrzymać. Jeżeli ona nas utrzymywała, to dlaczego nie powinniśmy my, naród, wspomóc, żeby jednak ta stocznia istniała? I to jest moim zdaniem słuszna racja i każdy powinien to zrobić.
No jest to dyskusyjna kwestia. Są podzielone zdania na ten temat. Jedni mówią, że dlaczego mają dokładać do takiej nierentownej firmy. Natomiast drudzy mówią, że powinno się ratować. Także nie mam konkretnej opinii na ten temat.
Nie ma pan wyrobionego zdania?
Nie, trudno mi po prostu tak jednoznacznie się wypowiedzieć, bo to jest no, kwestia dyskusyjna, także Tyle, co mogę powiedzieć.
Sądzę, że wie pan, dla mnie osobiście jest to obojętne. Z tego względu, że ja pracowałem tu w Kamiennej Górze w zakładzie, który się rozleciał, no nie? Jeden w budowlanym zakładzie, który tu w Kamiennej Górze istniał, jedyny zakład w sumie na ten okręg jakikolwiek jest. I budowaliśmy tam szkołę, różne rzeczy i po prostu nikogo to nie interesowało, że tam pracowało 200 ludzi czy 300 ludzi i rozwalili ten zakład. Kto to nie wiem, bo wie pan, ja byłem tylko pracownikiem, nie? A teraz to słyszałem w telewizji <clears throat> o tej stoczni z kolei, to naprawdę mnie to nie interesowało, z tego względu, że każdy ma swoje problemy. Mną się nikt nie przejmował. Czy na przykład jak się mój zakład rozpadał, czy pytał się pan kogoś, kto o tym coś sądzi? Nie. Nikt, no nie? Każdy po prostu, każdy był obojętny na to. Dlatego ja teraz uważam, że niech sobie każdy radzi, jak sobie radzi. A z reguły to jest taki zakład, który sobie poradzi, bo to jest za głośne na całą Polskę, nawet jak już do Kamiennej Góry żeście przyjechali i się pytacie o to, więc oni sobie dadzą radę. No. To jest taki zakład jakby polityczny, no można powiedzieć. <laughs> W sumie, nie? Dziękuję również, do widzenia.
Co ja sądzę? No nie chciałbym się publicznie wypowiadać, ale śmiem twierdzić, że skoro można było zlikwidować kopalnię i bez większego echa, uważam, że i Stocznia Gdańska jest, nie rozumiem, dlaczego ona miała być czymś innym i traktowana inaczej. Uważam, że jeżeli nie jest rentowna i przynosi straty, należałoby ją zlikwidować.
Co tam pracują, to na pewno walczą o swoje, nie? I się wydaje, że powinna istnieć. Dużo ludzi pracuje, po prostu powinni tak jakoś rządzić, żeby to istniało wszystko i grało, żeby ludzie mieli pracę.
Zainteresowanie cegiełkami jest duże. Aktualnie sprzedaje się ich drugą partię. Na Stocznię Gdańską i upadające zakłady pracy w Kamiennej Górze uzbierano już ponad 3000 zł. Cegiełki kupują przeważnie ludzie starsi, niesytuowani. Jedna osoba zakupiła je za 200 zł. Czy zdaniem Solidarności uda się uratować Stocznię Gdańską?
Oczywiście jest taka szansa i my widzimy ją i mamy nadzieję, że zostanie ona wykorzystana. Jeżeli Państwo śledzą właśnie wydarzenia w telewizji czy w prasie dotyczące właśnie Stoczni Gdańskiej, są zainteresowani inwestorzy ulokowaniem niezbędnych środków pieniężnych, aby uruchomić produkcję. Między innymi zainteresowany jest pan Solorz i mamy nadzieję, że rozmowy, które związek prowadzi na bieżąco z poważnymi inwestorami, osiągną pozytywny skutek i stocznia będzie funkcjonowała dalej.
Ostatnio pojawiły się fałszywe cegiełki.
Czy do Kamiennej Góry dotarły fałszywe cegiełki?
Reprezentuję Związek Zawodowy Solidarność, Biuro Terenowe w Kamiennej Górze. O ile mi wiadomo, na terenie miasta Kamiennej Góry i w okolicach nie ukazały się fałszywe cegiełki, które by rozprowadzał ktoś na tym terenie. Przed fałszowaniem tychże cegiełek zabezpieczamy się w ten sposób, że na odwrotnej stronie tejże cegiełki stawiamy swoją pieczątkę, pieczątkę biura terenowego. Przy okazji chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy nabyli te cegiełki na rzecz ratowania Stoczni Gdańskiej. Jednocześnie chciałbym poinformować, że w dalszym ciągu można nabyć cegiełki w biurze terenowym Zarządu Regionu w Kamiennej Górze przy ulicy Wojska Polskiego 12.